Tak się szyje na maszynie. Taką obszywam gwiazdkę. Pedał gazu pod nogą. Jest gwiazda do obszycia. Tu kolejne na mniejsze ochraniacze. Mamy taką poszewkę obszytą, można powiedzieć w 80%. Tu mamy otwór, wywijamy to na lewą stronę i wkładamy gwiazdkę, czyli ochraniacz na tyłek. Tak wygląda obszyta gwiazdka, tu sobie ręcznie zszyję. Tędy się wkłada piankę. Taka już na maksa grubo, centymetr już wystarczy. Miałem cieńszą i też wystarczała, o taką z karimaty. To jest cieniutkie, a też amortyzowało, a to już w ogóle będzie super. Tak zszyte jest, wywinięte. Jest super. Obrysowujemy gwiazdki z pianki, czy tam jakieś kwadraciki. Tu mam taką szmatkę. Obcinamy dookoła, znowu zszywamy. Tu wiszą spodnie. I można powiedzieć tak. Także ramiona obejmują tutaj tak trochę w pasie. Tu będą kości, odmiennice udowe. Tu tyłek, tu kość ogonową, całe to chroni. Tu jak skroczę w spodniach. Dobra, a tu boki na kości biodrowe, boczne takie.
No i to tak aż.
Gwiazdki też będą. I może jeszcze kwadraciki niżej. Przyszyta gwiazdka tu na pośladki i boczną. Też mam przyszytą, to się tak rozsuwa, no musi się nasunąć dobrze. Tu włożyłem poduchę taką grubą. Trochę jako manekin mi służy, to są spodnie całe naciągnięte, podłożone, można to obrócić i sobie tak obszywać. Bo na moim ciele no to ciężko na samym sobie szyć. I tak sobie to pomagam. <laughs> Głaskać czy nie? A! Ty bestio. Tak wyglądają ochraniacze na spodenkach. Tu gwiazdka obejmuje tu kości biodrowe, kręgosłup, na nogi zachodzi, świetnie. Tu boki bioder, gwiazdki dwie i tu. I kolana też super osłonięte. Przyszyte ochraniacze. O, już tu może takie można łatwo kupić, znaleźć. Też mają dobrą gumkę i szeroki plastik. I elastyczny. Nie kupować takich z małym plastikiem twardym, bo to może też na rzepkę zaszkodzić w razie uderzenia. Te ochraniacze są najlepsze, bo na nich można przyklęknąć sobie, odpocząć, posiedzieć trochę. Ale tak to wszystko wygląda.